Nasza spółka wychodzi z takiego założenia, że rozwijając w Polsce miasta, rozwijając taką przestrzeń publiczną, w naturalny sposób powinniśmy łączyć różne funkcje. My budujemy centra handlowe dla takich wygodnych, codziennych zakupów, gdzie przez które to centra przewijają się tysiące ludzi. Dodanie do takiego centrum handlowego elementu sztuki, no, który gdzieś generalnie w naszym życiu występuje, powoduje, że te tysiące ludzi odwiedzających nasze centra handlowe może być świadkiem no, pewnej sztuki, może oglądać dzieła, które normalnie ogląda się w muzeach czy ogląda się w galeriach sztuki. Więc to jest taki, taki cel i taki sens, żeby łączyć tą komercyjną działalność z działalnością artystyczną, dlatego że mamy klientów, mamy tych klientów, którzy tak naprawdę mogą być zarówno odbiorcami naszych produktów, kupować w sklepach, jak i być odbiorcami sztuki.
Rzadko zdarza się, że artyście, rzeźbiarzowi tak ogromne wyzwanie, bo to jednak pod każdym względem i logistycznym, i, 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 i takim, bym powiedział, realizacyjnym, bo jednak jest to, jest to też rzadko się zdarza, a poza tym wyzwanie artystyczne, bo muszę powiedzieć, że tak jak już było mówione, w tej przestrzeni publicznej istnienie sztuki jest jednym z najważniejszych jakby potrzeb każdego twórcy, bo jak tu słusznie ktoś powiedział, rzeźba nawet w magazynach muzealnych, jak jest gdzieś tam przechowywana, to może nawet dziesiątki lat nie ujrzeć światła dziennego, a to w końcu jednak żyje, ludzie oglądają, a poza tym ten kontekst tych bardzo interesujących architektur. Ja już nie wnikam, czy to jest handlowy obiekt, czy taki, czy inny. Ważne jest to, że jest to bardzo interesujący, przestrzenny obiekt, gdzie ludzie normalnie się pojawiają, bardzo dużo ludzi i w tym momencie stoi rzeźba.
Sztuka, i to jest wielka tradycja europejska, zawsze rodziła się w relacji z mecenasem. No, artysta musi z czegoś żyć, artysta musi mieć swoją satysfakcję, nie tylko artystyczną, musi mieć partnera do rozmowy. Dzieło sztuki bez odbiorcy nie istnieje. Mecenas sztuki jest pierwszym rozmówcą, a potem są ich miliony, jeśli dzieło sztuki jest naprawdę dziełem sztuki. Więc to jest relacja niejednokierunkowa. To nie chodzi o to, że pieniądze płyną do artysty. Chodzi również o to, że ten ktoś, kto angażuje się ze sfery ludzi sukcesu, ludzi, którzy potrafią dzielić się swoim sukcesem z innymi, a angażuje się w sferę artystyczną, sam siebie wzbogaca i rozwija, uwrażliwia, czyni się człowiekiem wyższego formatu.